Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na czwartkowy odcinek poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek indeks S and P pięćset i e, krótkie podsumowanie wczorajszej sesji. Wczoraj obserwowaliśmy umiarkowane spadki e, głównych amerykańskich indeksów. Em, Indeks S and P pięćset spadł o zero przecinek siedemdziesiąt sześć procent, Dow Jones odnotował spadek e, nieco po, o nieco powyżej pół procenta, natomiast najmocniej ucierpiał wczoraj Nasdaq. E, Technologiczny Nasdaq spadł o jeden przecinek piętnaście procent. Dzisiaj natomiast przed otwarciem e, czwartkowej sesji obserwujemy e, niewielkie, dosłownie minimalne odbicie e, na kontraktach, na kontraktach terminowych. E, Kontrakty terminowe na indeks Dow Jones wzrastają o zaledwie zero przecinek dziesięć procent, natomiast kontrakty terminowe na indeks S and P pięćset rosną tylko o zero przecinek dwadzieścia procent. Tak więc przed nami sesja czwartkowa, ale jeszcze, e, jeszcze warto podsumować krótko wczorajszą, e, wczorajszą sesję, a raczej, e, wspomnieć o, e, o wczorajszej istotnej publikacji, czyli protokole z posiedzenia, e, z lipcowego posiedzenia, e, F O M C. No i, e, wielu inwestorów, e, raczej, mm, spodziewało się tutaj, że, e, że członkowie Rezerwy Federalnej myślą już o zakończeniu cyklu podwyżkowego i raczej każdy, e, uważał, że na listo-, na listopadowym posiedzeniu wstrzymają się od dalszych podwyżek stóp. Protokół, e, najnowszy, najświeższy protokół z posiedzenia, e, z posiedzenia członków Fed wskazuje jednak na coś zgoła innego. E, Wskazuje on, pokazuje on między innymi, że, e, członkowie Fed na poważnie zastanawiają się nad kolejną podwyżką stóp w listopadzie i, e, obawiają się, że obecne, obecny poziom stóp procentowych nie będzie wystarczający, aby sprowadzić, e, inflację do wys-, do, e, zadowalającego poziomu. Dlatego też, e, w rezultacie rynek coraz, e, rynek musiał zrewidować swoje oczekiwania i w tym momencie, e, przypisuje mniej więcej czterdziestopięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że na listopadowym posiedzeniu zaobserwujemy jeszcze, e, jedną podwyżkę stóp procentowych. Ale przejdźmy już do pierwszej spółki, jaką na dzisiaj dla Was przygotowałem, czyli Target Corporation, który, e, spółka zaprezentowała wyniki za ostatni kwartał i obniżyła całoroczne prognozy sprzedaży i zysku. E, spółka osiągnęła rozczarowującą sprzedaż w drugim kwartale, natomiast wypracowany zysk okazał się pozytywnym zaskoczeniem. E, sprzedaż spadła o pięć procent do dwudziestu czterech przecinek ośmiu miliardów dolarów. Rynek spodziewał się dwudziestu pięciu przecinek trzech miliardów dolarów przychodów. Po części było to spowodowane niezadowoleniem klientów w związku z wprowadzeniem przez sklep produktów, e, o tematyce L G B T Q na początku maja. Target ostatecznie zmuszony był wycofać niektóre z tych produktów ze względu na wzrost, e, liczby konfrontacji klientów z pracownikami i wzrost liczby incydentów, e, z tym związanych. C E O Brian Cornell zapewnił, że będą bardziej ostrożni i świadomi przy podejmowaniu współprac w przyszłości. Zysk w drugim kwartale wyniósł, e, dolar i osiemdziesiąt centów na akcję i był, i był o trzydzieści trzy centy wyższy od oczekiwań. Spółka odnotowała dwudziestopięcioprocentowy spadek zapasów z kategorii produktów drugiej potrzeby. Jest to pozytywna informacja, bowiem Target stara się zbalansować swoją ofertę i zwiększyć udział tych najpotrzebniejszych, niezbędnych produktów ze względu na zmiany w preferencjach konsumentów. Spółka prognozuje, że całoroczny zysk wyniesie między siedem a osiem dolarów na akcję, czyli o siedemdziesiąt pięć centów mniej niż szacowano wcześniej. Obniżono także prognozę sprzedaży. Rekomendacje dla Target Corporation: dziewiętnaście rekomendacji kupna, dwadzieścia jeden rekomendacji trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj. Kolejna spółka, która zaprezentowała, przedstawiła swoje wyniki za miniony kwartał, czyli Cisco. Wyniki Cisco przekroczyły oczekiwania rynku. Spółka odnotowała też wzrost udziału w rynku i pozytywnie zapatruje się na rozwój branży A I. C E O Chuck Robbins oznajmił, że firma zyskała ponad trzy procent udziału na trzech największych rynkach sieciowych w pierwszym kwartale i spodziewa się dalszego wzrostu, dalszego wzrostu udziałów w tych, na tych, na tych rynkach, w tych regionach. Dodał również, że sztuczna inteligencja jest ogromną okazją dla Cisco i prawdopodobnie spółka zostanie wiodącym dostawcą sprzętu sieciowego dla branży A I według dyrektora generalnego. W czwartym kwartale Cisco wygenerowało piętnaście przecinek dwa miliarda dolarów przychodów wobec oczekiwanych piętnastu, piętnastu miliardów. Zysk na akcję wyniósł dolar i czternaście centów. Oczekiwał, rynek oczekiwał dolara i sześciu centów zysku na akcję. Całoroczna prognoza sprzedaży jest natomiast lekkim rozczarowaniem. Spółka spodziewa się przychodów w okolicy pięćdziesięciu siedmiu przecinek sześciu miliardów dolarów. Rynek szacował, że szacował tutaj pięćdziesiąt osiem przecinek cztery miliarda dolarów. Cisco prognozuje, że zysk w tym okresie sięgnie około cztery dolary i cztery centy na akcję i to już jest akurat spójne z konsensusem. Rekomendacje dla Cisco Systems: piętnaście rekomendacji kupna, piętnaście rekomendacji trzymaj i jedna rekomendacja sprzedaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, czyli T J X Companies. Wyniki T J X usatysfakcjonowały inwestorów, a ponadto spółka podniosła całoroczną prognozę. Detalista odnotowuje stabilny popyt na odzież i wzrost zainteresowania artykułami do dekoracji wnętrz. Porównywalna sprzedaż w segmencie Marmaxx wzrosła o osiem procent w drugim kwartale, natomiast segment Home Goods wypracował czteroprocentowy wzrost porównywalnej sprzedaży. T J X sprzyjał również wyraźny spadek kosztów transportu, dzięki czemu marża brutto dla spółki wzrosła o dwa przecinek sześć punktów procentowych do trzydziestu przecinek dwóch procent. Przychody w drugim kwartale sięgnęły dwunastu przecinek ośmiu miliardów dolarów, oczekiwano dwunastu przecinek czterech miliardów. Zysk na akcję wyniósł osiemdziesiąt pięć centów i był o dziewięć centów wyższy od konsensusu.
C E O Ernie Herrman zdradził też, że trzeci kwartał rozpoczął się bardzo dobrze. Spółka prognozuje, że całoroczny zysk wyniesie około trzy dolary i pięćdziesiąt dziewięć centów na akcję. Poprzednio szacowano, że będzie to około trzy dolary i czterdzieści cztery centy na akcję. Rekomendacje dla T J X Companies: dwadzieścia rekomendacji kupna, pięć rekomendacji trzymaj i jedna rekomendacja sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.